Nie mogę dać ci za wiele. Mam tylko uśmiech, ciepłe serce, oczy w dal zapatrzone w horyzont nieba i ziemi. Nie mogę dać ci za wiele. Zamykam słowa w pamiętnik, by wyjść z pełną piersią do przodu, zaczerpnąć łyk nadziei. Nie mogę dać ci za wiele, tylko szkatułkę wrażeń i może jeszcze sny najpiękniejsze na świecie.